Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Uwielbiam polski rynek aut używanych i polskich klientów. Wystawiłem za 2/3 najniższej krajowej auto z LPG. Nawet ma podłogę, progi i mechanicznie poza głośnym tłumikiem zawstydziłoby niejedno młodsze auto. Pierwszy klient pół godziny walczył z kompem, sprawdzając błędy. Zawiódł się strasznie, gdy okazało się, że jednak mówiłem prawdę, że jeden to czek lambdy od gazu, a drugi to czujka ABS, który notabene leżał w bagażniku, kupiony drugi, nowy na wymianę. Drugi stwierdził, że opłacenie OC dla siebie i zrobienie przeglądu, który kończy się za kilka dni, to zbyt duże obciążenie finansowe. Stwierdził, że wolałby, żeby auto było gruzem, ale miało długie opłaty. Trzeci urzekł mnie najbardziej. Rasowy specjalista Mirek Handlarz od 30 lat. Miernik lakieru w oczach, bujanie za relingi, odkręcanie korka oleju na pracującym silniku. Normalnie jak na giełdzie w Słomczynie kiedyś. Nawet jak go pocisnąłem, że auto w cenie roweru, to mnie zripostował, że on z Rajsiu rowery po 15 euro sprowadzał. A i tak nikt tego nie chciał kupować. Czytał Paściarz.
Kurwa, autko z LPG, ale by się kupiło. Ja pierdolę.